Witam po raz drugi w dzisiejszym dniu. Mamy piękną pogodę, więc można spędzać. Najedzone, zobaczymy, co pokażą. Coś nie idą w górę. Żałobnik, jak widać, cały czas wypada. Ale tak jak mówiłem, on jest stary leń. Idą, idą, trochę idą w górę. Zobaczymy, co to będzie. Idą, idą, idą do góry. Zobaczcie sami, panowie. Drugi raz w ciągu dnia. Dzisiaj akurat mam czas. Mogę ich poganiać trochę.
Coś górą, ale to chyba mój. Zjeżdża do moich. O! A tu spędził mój tata na ścineczkę. To i teraz będzie kosmos. <laughs> Chociaż się trochę przemieszają. Nie pokazywałem jeszcze gołębi taty, ale tam jest w większości jasnych. Praktycznie Budapesztów to ma tylko tam kilka łapanych. Ale on tak często nie goni, więc nie ma tak wprawionych gołębi. Ale zobaczymy. Powinny się pościnkować. Może weź tą tykę. Moje górą. Tu chodzą. Coś nie mogą do mnie dobić. Te tu chodzą. No zobaczymy, jak się przemieszają. Czy się w ogóle przemieszają. Moje tam górą odchodzą, ale podzieliły się na dwie kubki. To jest dziwna sprawa. Nigdy tak nie robiły. Zaraz zobaczymy. W momencie świetlę wam tu bardziej. Moje górą. Ale jedna, tylko część ich jest tam. Nie spodziewałem się tego, że on wypuści do ścinki. Będzie ganiał do moich. Że jestem w szoku. <laughs> Ciekawe, czy dogoni. Przynajmniej do tej grupki, bo część spadła. Jest już w jego gołębiach. Ale część moich odbiła się, chodzi wysoko. Sami możecie zobaczyć. O, ja wam troszkę przybliżę. Tu chodzą jego, a tu chodzą moje. Wysoko.
No. Moich jest 80, on ma około 120 gołębi. Także trochę ich jest. My mamy blisko siebie budy, ale tak jak tłumaczyłem, nie mogą siadać z jego na moją budę. No. A tu mam jeszcze jedną swoją budę. Tu właśnie trzymam te budapeszty węgierskie i jasne wyloty. No, coś się nie mogą złapać. Moje tu górą. No zobaczymy, co gdzie usiądzie. Sam jestem ciekaw. No, moje schodzą. Powoli moje schodzą. Zobaczymy, co się będzie dziać. Jego tu. Moje tu idą. O. No. Zobaczymy. Już powinny się złapać. Nie. Jeszcze nie. Co? No motyl tak. No, ścięły się. Ale... No, no, no. Pyk. No i teraz zobaczymy, co będzie. Takie oto statka. Ale moje się wypinają. Tam motyl do nich dołączył. Ojca i chyba wiedeński. Tak, wiedeński jego chodzi. A reszta moich. Moje kubką odchodzą tam. Ale spadną zaraz. Będę się przetrzepać razem.
Nie pochodzą trochę. Myślałem, że może się razem złapią zaraz, ale nie. Się zrobił Saigon niezły. No, zmieszały się teraz. Zmieszały się. O, zobaczymy. Chodzą razem. Dobra, moje w jego. No to teraz się dowiemy, gdzie co usiądzie. Moje już zamiatają z nimi. No to teraz będzie. Zobaczymy, gdzie co się będzie siadać. Moje już chcą powoli kręcić do dachu. Ale zobaczymy, jak to będzie. O, zobaczcie. Moje się już odrywają. Siadają tutaj do siebie. Wszystko z góry ciągnie, tutaj spada do mnie. A jego tam. No, choć na razie moich jest bardzo mało. Siadają tak pojedynczo, wypadają. O, zobaczcie. O, teraz jaki Saigon się zrobił. Tutaj, jak mówiłem, jest ta moja druga buda. A jego tu. To są właśnie, to jest jego buda. Jego w większości jasne, same praktycznie jasne są. Jeszcze część moich chodzi. Jego. Zobaczymy, gdzie co usiądzie. Moje siadają u siebie. Nic tu nie chce siadać z moich. Nic tu nie siada z moich. Nie może nic tu usiąść. Jeśli wsiądzie, to zaraz do wywiezienia idzie.
No, mam takiego świeżego, jasnego. Chodzi około 2 tygodni u mnie, ale niedawno go wypuściłem. Bo tak to siedział w duku, a tydzień czasu go zacząłem gonić już. I zobaczymy, czy on wyląduje tu u ojca. Kręcą, kręcą, tam jeszcze część moich jest. Część jego.
Kurwa mocne.
Zaraz zobaczymy, gdzie co usiądzie. Jak mówiłem, jest moja druga buda. Same jasne wyloty. Bartosze, Teresie. A tam mam swoją drugą budę, na której gonię. No i trzecią ma tata. Ale każdy trzyma. Jeden trzyma do ganiania, drugi do popatrzenia bardziej. Ja trzymam te do ganiania. To jest moc. Sami zobaczcie. Nie mógł dościnkować tymi swoimi. Ale zobaczcie, jeszcze chodzą, jeszcze chodzą. Trochę jego tam jeszcze jest z gołąbków. Ma taką fajną budapesztkę z końcami, tylko że dosyć ciemna jest. Ale ona to ostatnio siada. Nigdy nie usiadła to jeszcze na moim gołębniku. Już kiedyś ścinkowaliśmy też. Także ona to chodaczka luks. Dobra, panowie. To dosyć zimno jest. Idę się trochę ubrać i pozamykać to wszystko towarzystwo. Jutro wstawię kolejny filmik. O, właśnie moje się dają. Jutro wstawię kolejny filmik z porannego ganiania.
Także zapraszam do oglądania, do komentowania, subskrybujcie, dodawajcie komentarze, czy wam się podobają te filmiki. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.